Cześć.
Cześć.
Dzisiaj w mojej kuchni kolejni goście, Paula i Jarek, moi fantastyczni przedstawiciele handlowi, i wspólnie gotujemy dzisiaj w Czarnej Perle.
Cześć.
A teraz już jest wieczór, więc coś mega zdrowego. Co tam robimy?
Sałatkę kalafiorowo-brokułową.
Tak.
No to możemy zaczynać.
Rozpocznij gotowanie. Wrzucamy sobie koperek.
Chyba już jest, chyba już Jarek wrzucił.
Tu już mamy koperek, tak?
Ok. Więc następny krok sobie zakładamy miareczkę z pokrywką i ustawiamy sobie na 8 obrotów. Cebulka.
Chyba w tej misce mamy.
Tutaj mamy tak.
Znów sobie zakładamy miarkę z pokrywką. Dajemy sobie na 5 obrotów. Ściągamy sobie tylko. Jarek, teraz dodajemy kalafior.
Ok. Dajemy go tutaj.
Teraz brokuł. Śmiało.
Dobra.
Ok. Jabłka.
Już mamy przygotowane.
Super. Idziemy dalej. I sok z cytryny.
I sok.
To ja wycisnę.
Dobra.
Tak, tu za chwilę chyba przyprawy będą, Jarek.
Ok. Daliśmy przyprawy i troszkę majonezu. Pomidorki dajemy teraz. I znów.
Hej, uśmiechnijcie się coś tutaj do tej kamerki, bo <laughs> będzie kwaśna sałatka.
Będzie pysznie.
Ok, i to już wszystko.
Surówkę się robi mega szybko. Jest bardzo zdrowa i no, smakuje wszystkim.
Pyszna. Ja odkryłam ją chyba po 2 latach używania Thermomixa.
Polecamy. Polecamy.
Surówka brokułowo-kalafiorowa. Wydawała mi się to bardzo dziwne zestawienie, a jest naprawdę mega. Uwielbiam ją. Bardzo często ją robię. A jak Wam się gotowało w nowym Thermomixie?
Super, jesteśmy pod wrażeniem.
Bardzo ładny design. <laughs> Zupełnie inny.
Nowoczesny.
Zachęcamy. Przedstawiciele są wspaniali. Wystarczy tylko skontaktować się z nimi bardzo chętnie. Pokażą Thermomix, pogotują, zrobią obiad, kolację. W tym miesiącu oferujemy czarny Thermomix.